Zanim do tego dojdę, tylko krótko spuentuję sprawę, która może rzuci trochę oliwy na, na to pole wojny między Horngacherem a, a polską reprezentacją. Gdyby nie Horngacher, nie byłoby brązowego medalu Dawida Kubackiego dziś, yy, przed kilku dni. To trzeba powiedzieć bardzo otwarcie. To jest odkrycie, największe być może odkrycie Horngachera w polskiej kadrze. On go wydobył, wydobył z niego wszystko, co najlepsze w późnej fazie, fazie kariery i to zostało. I, i Dawid z tym swoim etosem pracy po prostu przetrwał ten naj, najtrudniejszy moment swojej drugiej części kariery i zdobył ten piękny medal. Więc Horngacher, brawo, dziękujemy ci, Stefanie.
Stworzył potwora, dobrze. Czy ten potwór z Kamilem, który też mam wrażenie, że złapał teraz luz, tak. Taką pewność siebie, to jest też szansa na kolejne konkursy?
Obaj złapali, obaj złapali. Te skoki może nam nie były idealne, też ich waga tych skoków w konkursie mikstów nie była taka znowu wielka, bo gdyby już tak mówić troszkę bardziej przyziemnie, to liczyło się to ósme, szóste, siódme miejsce, nieważne które, żeby dziewczyny, przynajmniej te dwie, miały szansę na stypendium sportowe, żeby mogły kontynuować karierę, bo jak doskonale wiemy, i to też trzeba mówić głośno, nie ma bardzo wielu chętnych góralek do uprawiania skoków narciarskich. To jest bardzo trudny sport techniczny, wymagający takiej mozołu, zresztą każdy sport zimowy ma jeszcze związany z porą roku te wszystkie trudności. Więc nie ma chętnych. A nasi dwaj mistrzowie świata plus trzeci mistrz świata, który na razie cicho sobie tak w odwodzie czeka, ale przecież on też nie jest bez formy tak końcowo, więc patrzmy na to bardzo optymistycznie, tym bardziej, że duża skocznia to trochę większe możliwości dla niektórych i wcale to nie musi być Ryoyu Kobayashi, nie, musi, nie muszą to być Norwegowie, wśród których myślę, że jedynym przegranym tak naprawdę jest nie tylko Granerud ze względu na dyskwalifikację, ale też Marius Lindvik. On był w świetnej formie przed igrzyskami i myślę, że będzie groźny. Ale w tej grupie doszlusowali Polacy. Jest radość w skokach Kamila Stocha. Jak Kamil Stoch ląduje i mówi, byłem zadowolony, to nie zdarza się często. To się nie zdarza często, że Kamil mówi, jestem zadowolony. To bodaj był drugi skok w czasie tego całego pobytu Kamila w Pekinie, po którym on tak powiedział. Więc już jeśli powiedział, a jeśli Dawid również y, ma tę ogromną dawkę optymizmu w sobie, czekajmy spokojnie na konkurs zarówno indywidualny, jak i drużynowy.